Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, przechodząc, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloam, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił, widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten, a inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka, niedawno jeszcze niewidomego, do faryzeuszów, a tego dnia, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc pośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstał wśród nich rozłam. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego: a ty, co o nim mówisz? Jako że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to prorok. Rzekli mu w odpowiedzi: cały urodziłeś się w grzechach, a nas pouczasz. I wyrzucili go precz. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w Niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ewangelia dzisiejsza pokazuje nam drugi symbol. Jak w ubiegłą niedzielę dzięki Samarytance dowiedzieliśmy się, że Chrystus jest żywą wodą, jest źródłem, które jest w stanie zaspokoić pragnienia ludzkie. Tak dzisiaj Chrystus pokazuje, że jest światłem, że daje nam światło.
Święty Jan dość szczegółowo opisał to wydarzenie. Ma ono nawet taką formę, można powiedzieć, protokołu przesłuchania. A mianowicie człowiek niewidomy od urodzenia, co trzeba zaznaczyć, nagle otwiera oczy i zaczyna wszystko postrzegać. Dokonuje się w nim tak niebywała ewolucja, że od tego zaczyna, że to był człowiek. Człowiek mu podał dłoń. On był przyzwyczajony tylko wystawiać rękę, bo przecież jako niewidomy nie mógł pracować, a będąc kaleką musiał jeść przecież. W ten sposób przeżywał swoją niedolę, swoje kalectwo. I ratował się. Być może wystawił tą rękę do nadchodzącego Jezusa, bo uczniowie jeszcze pytali, czy to z powodu grzechów jego, czy też jego rodziców jest on niewidomy. Pan Jezus zaprzeczył. Nie chodzi tutaj o ten powód, z którym łączono kalectwo w religii hebrajskiej, że człowiek, który został kaleką, musiał być grzesznikiem. Pan Jezus zaprzeczył, ale mówi, stało się to po to, aby się objawiła chwała Boga. I rzeczywiście ta chwała Boga się objawia, bo oto, ponieważ byli przyzwyczajeni do znaków, a też wiemy, że człowiek został ulepiony z ziemi, można powiedzieć jakby z gliny, czyni taki znak, że tą ziemię bierze, nawilża ją swoją śliną, kładzie mu na oczy i niewidomy zaczyna widzieć. I od tego momentu bardzo szybko poznaje prawdę. Poznaje nie tylko piękny świat, którym się zachwyca, kolory, ale poznaje prawdę. A do tej prawdy skłoniło go przesłuchanie faryzeuszów, żeby zobaczyć, kto to jest, kto mógł darować mu tak wielki prezent, tak wielki dar, że teraz widzi. Już później w przesłuchaniu mówi, to niezwykły człowiek, to prorok. A na koniec, kiedy spotyka Chrystusa i Chrystus z nim rozmawia, bo przecież musiał słyszeć Jego głos i rozpoznaje głos Chrystusa, rozpoznaje w nim Mesjasza. Popatrzmy, jak szybko mogą nam łuski z oczu spaść poprzez różne doświadczenia, żeby ujrzeć, że Bóg jest wśród nas, że nie jesteśmy tutaj sami, że On jest wśród nas, że nas kocha.
Raniero Cantalamessa, na którego często powołuje się w Wielkim Poście, ponieważ jest to osoba, która była rekolekcjonistą i ojcem duchownym wielu papieży. Tak, bo i Jana Pawła II, i Benedykta, i obecnie Franciszka. Mówi, że w tej Ewangelii zauważamy, że Chrystus chce nam powiedzieć o dwóch sprawach. Po pierwsze, ślepcem jest każdy z nas. Pewnego dnia także my udaliśmy się do sadzawki Siloe, czyli chrzcielnicy. Obmyliśmy się i przejrzeliśmy. Po drugie, że światłem, które otrzymaliśmy, jest wiara. Niewidomy po uzdrowieniu spotkał Jezusa i zawołał: wierzę, Panie. Zdanie to jest równoznaczne z okrzykami wypowiedzianymi przez niewidomego, takimi jak odzyskałem wzrok, widzę, otworzył mi oczy. Chrzest oraz wiara stanowią symboliczną zawartość Ewangelii. Ale i w tym miejscu rodzą się wątpliwości, czy wszystko się już dokonało podczas chrztu, w nieświadomych początkach naszego życia. Czy obecnie nic już nie pozostało do zrobienia? Bracia, powiada święty Paweł w drugim czytaniu, jakby to potwierdzając, niegdyś byliście ciemnością, lecz teraz jesteście światłością w Panu. Czy jednak na pewno wszyscy żyjemy w świetle? Dlaczego więc czytanie kończy się okrzykiem świętego Pawła skierowanym do nas: zbudź się, o śpiący, powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Prawdą jest, że częściowo chodzimy w świetle, a częściowo w ciemnościach. To prawda, że otrzymaliśmy teologiczną cnotę wiary, ale jako nasienie, które musi wzrastać, jako możliwość, którą należy rozwijać. Cała reszta zależy od Boga i naszej wolności. Nasza pozycja jest naprawdę paradoksalna. Kroczymy jakby po linie, która oddziela strefę światła od obszaru ciemności. Gdziekolwiek byśmy się udali, zawsze pozostajemy pod wpływem ciemności. Ten cień to nasze człowieczeństwo, jeszcze nieuwolnione, nieoświecone Ewangelią. Kiedyś w chrześcijaństwie u jego początku nazywano ochrzczonych oświeconymi.
To miało oznaczać, że ten człowiek jest już włączony w mistyczne ciało Chrystusa w Kościół. Skoro Chrystus jest światłem, to ochrzczony powinien być też światłem. Więc nie może być tak, że to światło skrywam w sobie, że na chrzcie kończę i już nic mnie nie interesuje. Nie. Ty masz być światłem. Nie tylko zostać oświeconym, ale jednocześnie świecić, dawać przykład innym. A my troszeczkę przypominamy tych, którzy popełniają zło w życiu, bezowocnymi uczynkami ciemności, jak je nazywa święty Paweł, a nazywa je w innym liście do Galatów po imieniu. Nierząd, bałwochwalstwo, nienawiść, spory, zazdrość, niezgoda, pijaństwo. Światło i ciemności wskazują na coś, co wykracza poza prawdy wiary, które już znamy, albo których jeszcze nie znamy. Wskazują raczej konkretne czyny, decyzje zgodne z Ewangelią lub jej przeciwne, które podejmujemy na co dzień. W naszym rozważaniu nie możemy nie zastanowić się nad jeszcze innym znaczeniem światła. Dlaczego nasza wiara jest porównywana do światła? Co robi światło? Ono ukazuje nam rzeczy, daje nam poczucie odległości, proporcji. Dzięki niemu wiemy, gdzie jesteśmy. Każdy z nas znalazł się kiedyś w ciemnym pokoju, nic nie widząc, nie wiedząc, gdzie szukać drzwi, nie mając pojęcia, gdzie jest okno, ciągle bojąc się, żeby nie zderzyć się z jakimś meblem czy ścianą. W ten sposób, mówi Paweł, podąża przez życie ten, kto nie zna Chrystusa. Po omacku. Przyszedł Chrystus, a wraz z Nim zeszło nad nami ogromne światło. Objawił ludziom Ojca, który nadaje sens życiu i światu. Dał odpowiedzi na pytania odwieczne, nurtujące ludzi, które autor z II wieku tak ujął w słowa: kim jesteśmy, skąd przychodzimy, dokąd zmierzamy, jak stawiał pytania Teodot.
Wiara określa styl życia wierzącego. Cóż więc w tym dziwnego, że wierzący domagają się od wiary, aby podpowiedziała im, jak mają żyć, jak rozwiązać problemy. Dlaczego nas dziwi, że wierzący poszukuje wierze odpowiedzi na problemy dotyczące sprawiedliwości społecznej, stosunków między pracodawcami a pracownikami, chorób, czasu wolnego, małżeństwa, aborcji. Niemniej na wierzących jest wywierany bardzo silny nacisk przez pewne siły chcące, abyśmy nie manifestowali naszej wiary i przekonań, abyśmy nie przechodzili od modlitwy do czynu, nie głosili na placach, co usłyszymy w Kościele. Jeśli im nie ulegamy, to wówczas jesteśmy oskarżani o chęć dominowania. Pasowałaby im wiara ślepa oraz chrześcijanin schizofrenik rozdarty na dwoje. Z jednej strony człowiek i obywatel, z drugiej wierzący. Wielu chrześcijan, nie wytrzymując tej presji, ulega jej. Sprowadza swą wiarę do świątecznego ubrania, które wkłada w niedzielę, idąc na mszę. To tak jakby zapalić lampę i postawić ją pod korcem. Chrystus tak nie myślał. On przecież nakazał stawiać światło na świeczniku, żeby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Światło bowiem ma służyć nie tylko uczniowi Jezusa, ale także wszystkim mieszkańcom świata, również niewierzącym. Chrześcijanin nie może się zadowolić tym, że jest oświecony, lecz musi świadczyć o światłości. Wyrzeczenie się tego nie może być ceną, jaką wierzący płaci za współpracę z innymi ideologiami czy nurtami politycznymi. Właśnie, my, uczniowie Chrystusa, powinniśmy zrobić użytek z tego światła, a możemy się zapytać, czy rzeczywiście jesteśmy do tego zdolni. Czy nie jest tak, że zakładamy sobie opaskę na oczy i bawimy się w ciuciu babkę? Najgorsze to jest to, że bawimy się z Bogiem, bo przecież liczymy na to, że nie upadnę, On mnie podtrzyma. Upaść i skrzywdzić się jest łatwo. Jeżeli tej opaski nie pozwolimy ściągnąć Chrystusowi, który jest światłem, To będziemy się tak obijać od ściany do ściany. Próbujmy, bracia i siostry, zaufać temu, który jest Panem życia i śmierci. I próbujmy w sercu, w głębi swojego serca powiedzieć: Panie, Tobie wierzę, Tobie ufam. Bo Bóg patrzy na serce człowieka. Jak sobie przypominamy dzisiaj z pierwszego czytania z księgi Samuela, prorok Samuel miał namaścić najbardziej przystojnego, najbardziej wyrośniętego, dobrze zbudowanego. Nie. Bóg patrzył w serce i wybrał tego najmniejszego, pozornie najsłabszego i trochę, jak wskazuje Pismo, pozbadniętego przez swoich braci. I w środku tych braci Bóg namaszcza go na króla. To jest niebywałe. Bóg ma inną logikę niż nasza. Chciejmy Mu ufać. Chciejmy Mu zawierzyć. Również i obecną sytuację, która jest dla nas bardzo trudna. Chciejmy zawierzać nasz los w Jego rękach. Niech On spoczywa, ten nasz los, w Jego rękach. To, co będzie dobre i słuszne, mówmy: Panie, bądź wola Twoja.